Dzień dobry, kłania się Zbigniew Bartuś. Jesteśmy na Forum Ekonomicznym w Karpaczu, a w studiu Dziennika Gazety Prawnej i Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie goszczę Mariusza Kielicha, kierownika do spraw komunikacji francusko-polskiej Izby Gospodarczej. Miło Cię widzieć.
Dzień dobry.
Rozmawiamy w roku 30-lecia Izby, to już szmat czasu, żeby ocenić współpracę polsko-francuską. Próbujemy to robić również w tym studiu. Z Tobą chciałem porozmawiać o tym, co wyróżnia firmy francuskie na tle innych, bo ta współpraca się bardzo mocno zacieśnia, rozwija. Ostatnie lata pokazały, że firmy francuskie mają swoje plany rozwojowe w Europie Środkowo-Wschodniej. Polska tu odgrywa wielką rolę, ale firmy francuskie mają swoją specyfikę, swoje wyróżniki, swoje cechy, swoje cele. Porozmawiajmy o tym. Najpierw o tych wyróżnikach.
Tak. Dzięki, że zadałeś to pytanie, ponieważ tak naprawdę, tak jak sam powiedziałeś, my jako Izba obchodzimy 30 lat działalności i to trochę się łączy z tym, jak te firmy francuskie, firmy z francuskim kapitałem w tej Polsce się rozwijały. To są firmy, które faktycznie są od bardzo długiego czasu w naszym kraju, praktycznie rzecz biorąc tuż po transformacji, a nawet niektóre przed, weszły do naszego kraju, weszły na nasz rynek i to był moment, który pozwolił im się rozwinąć i zdobyć w pewnych obszarach, w pewnych sektorach sporą przewagę konkurencyjną, którą potrafią utrzymać do teraz.
Przed, tak.
To, co jest istotne, to praktycznie większość z tych firm, które na polski rynek weszły, one się cały czas rozwijają i one to podkreślają, że za każdym razem te inwestycje, które tu prowadzą, to one są z myślą o właśnie lokalnym rynku, o rozwoju w Polsce, po tym, żeby tak naprawdę każda z tych firm mogła zdobywać jak najlepszą pozycję. Więc jakby tym podstawowym wyróżnikiem jest to, że to są długofalowi inwestorzy. Natomiast w ostatnim czasie obserwujemy, że firmy francuskie stawiają na takie dwa dosyć duże elementy. To nie są jakieś, znaczy idą razem z trendami, można powiedzieć, światowymi, ale trochę w takim właśnie francuskim stylu, we francuskim klimacie. I te dwa wyróżniki to jest innowacyjność i obszar zrównoważonego rozwoju.
No właśnie, innowacyjność pojawia się w takim momencie, w którym też polska gospodarka wchodzi na taką zupełnie inny poziom rozwoju, w taką fazę, w której powiedzmy sobie z kraju taniej siły roboczej, no bo tak startowały, jak pisałem o tym wielokrotnie w swoich tekstach, felietonach, raportach, że w chwili wejścia do Unii Europejskiej, no to płaca minimalna to było sto kilkadziesiąt euro.
Ona dzisiaj wynosi 1000 euro. To nie jest już tanio, jak porównamy z innymi krajami, więc nawet z punktu widzenia biznesu, no to bierzemy pod uwagę tego typu rzeczy.
Absolutnie.
No i stąd Polacy sporo się nauczyli, menedżerowie się sporo nauczyli. Trochę posiwieliśmy, ale też troszkę zdobyliśmy doświadczenia i ci polscy menedżerowie i polscy specjaliści są cenieni na tyle, że można myśleć o co? O inwestycjach w innowacje w Polsce, w centra innowacyjne, w centra rozwoju innowacji.
Jak najbardziej. I też to widzimy, tak jak wspomniałeś, że jakby tym pierwszym atutem do jeszcze 3, 4, 5 lat temu to były koszty pracy. One były faktycznie niskie, zauważalnie niskie. Nawet jeśli statystycznie nadal Polska jest na tej skali europejskiej troszeczkę poniżej, to jednak inwestorzy nie myślą tu i teraz, oni myślą długofalowo.
Troszeczkę poniżej, nie?
Oni już wiedzą, że ten trend się nie odwróci. I dobrze, bardzo dobrze. To nie jest coś takiego, że oni mają z tym jakiś problem. Oni razem adaptują się do tej sytuacji i też prowadzą tak biznes, żeby móc wykorzystać potencjał tej siły roboczej, ale już w innym formacie. Właśnie po to, żeby rozwijać te wysokie kompetencje, stanowiska, które potrzebują wysokich kwalifikacji technicznych, informatycznych, czy z dziedziny biotechnologii, farmacji. Więc to są te obszary, które na pewno będą się rozwijać i te sektory. Zresztą to też widzimy, jeśli chodzi o to, jak firmy wykorzystują ten potencjał, bo my w tym roku zrobiliśmy badanie razem z profesorem Kluzą, też pod patronatem Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. Wynika z niego, że ta innowacyjność jest bardzo dużym wyróżnikiem francuskich inwestorów. Zresztą Francja jako kraj też jest krajem innowacji. Francja ma bardzo wiele programów, które wspierają te innowacje. I to się przekłada na biznes, to się przekłada na przedsiębiorców. Oni wynoszą ten element innowacyjności, można powiedzieć, ze swojego kraju macierzystego i wprowadzają go u nas. To, co ciekawe było w tych naszych badaniach, które zrobiliśmy przy okazji raportu, to zapytaliśmy się firmy właśnie, jak tak konkretnie ta innowacyjność jest wprowadzana tutaj lokalnie. Ponad 70% firm zadeklarowało, że w ostatnich 3 latach wprowadziło albo innowacyjny produkt, albo innowacyjną usługę, a 43% z badanych podmiotów ten innowacyjny produkt, który został wprowadzony w Polsce, rozpowszechniło w innych oddziałach na świecie. Więc to jest świetna ilustracja tego, że to nie jest transfer innowacji z jednego kierunku, z Francji do Polski, ale w Polsce właśnie dzięki temu, że mamy kompetentne osoby, bardzo pomysłowe, które też potrafią rozwijać różne pomysły, tutaj są też wymyślane pewne innowacje, a później dzięki globalnym strukturom one mogą być transferowane do Francji, do innych krajów, zarówno w Europie, jak i na świecie. I firmy jakby też Polskę traktują jako takie zaplecze dla tego obszaru badań i rozwoju. Wynika nam, że no, większość firm prowadzi tutaj jakieś działania w zakresie R&D i Zatrudnia też spory odsetek pracowników, którzy się w tym obszarze specjalizują. I te środki, które firmy przeznaczają, też są całkiem, całkiem pokaźne i ten trend na pewno będzie się zwiększał.
No dobrze, to powiedziałeś teraz o obszarze, w którym jest zmiana polegająca na tym, że innowacyjność w Polsce i we Francji będą szły w parze. Mamy tu przykład win-win, który jest podstawą, w zasadzie fundamentem Unii Europejskiej. Po to się jednoczymy, po to się integrujemy i pewnie ta integracja będzie postępować. W jakiej formie to jeszcze zobaczymy. Natomiast na ile obszar ESG, który z jednej strony jest czymś oczywistym dla wielkich firm, bo one w tym widzą szansę na rozwój, ale stał się pewną kontrowersją, choćby w obszarze rolnictwa europejskiego, gdzie przetoczyły się protesty od Francji po Polskę, czy wśród małych przedsiębiorców, którzy niekoniecznie widzą korzyści dla siebie dzisiaj, powinni. Jak to powiązać? Na ile tutaj firmy francuskie mogą odegrać rolę w tym obszarze ESG, żeby to nie była tylko koszt, żeby to nie była tylko zmiana dla zmiany, ale też postęp polegający na tym, że my wszyscy zyskamy większą przewagę konkurencyjną.
To jest taki element, który jest niezwykle istotny, szczególnie pod kątem wyzwań globalnych i zachowania, tak jak mówisz, tej przewagi polskiej gospodarki na tle innych gospodarek. I tutaj rola firm, szczególnie tych dużych korporacji, jest niezwykle istotna, a o tyle francuskim korporacjom może być prościej, że ten temat ESG to nie jest coś, co jest takim trendem od 2-3 lat, tylko tak naprawdę od kilkunastu już w tym momencie są to te obszary, które firmy starają się rozwijać. I absolutnie masz rację, że to nie chodzi tylko i wyłącznie o ochronę środowiska, posadzenie kilku drzewek czy jakąś akcję integracyjną dla pracowników, bo te firmy podchodzą do tego tematu bardzo kompleksowo i bardzo strategicznie. My też rokrocznie robimy badania, barometr CSR Francusko-Polskiej Izby Gospodarczej, gdzie też staramy się sprawdzić, jak bardzo zaawansowane są te firmy w prowadzeniu tych działań z obszaru ESG. I zdecydowana większość ma już jakąś strategię i to taką strategię rozpisaną na lata. Co firmy też podkreślają, ta strategia nie idzie obok strategii biznesowej, tylko albo jest nawet poprzedzeniem strategii biznesowej, albo jest bardzo ze sobą powiązana. Bo firmy widzą, że w tym momencie nie da się zrobić biznesu, nie uwzględniając aspektów związanych z ESG w każdym z trzech obszarów. I jakby rolą też inwestorów francuskich i wszystkich odpowiedzialnych firm, dużych firm, chociażby w kontekście łańcucha dostaw, o których mówisz, jest to, żeby Pomagać tym swoim partnerom i wspierać ich w tej transformacji, bo ta transformacja...
Czyli nie jest tak, że przychodzimy, przystawiamy wam pistolet do głowy i macie robić.
Nie, my trochę właśnie sprawdzaliśmy, czy w ten sposób właśnie tak jest, czy jak to wygląda, bo też jakby widzimy, że wiele MŚP, szczególnie polskich, no właśnie tak krzywo patrzy jako kolejny obowiązek, kolejne koszty i tak dalej.
To nie. Jak dojeżdża, tak.
Więc zobaczyliśmy, jak w tym odnajdują się te duże firmy, bo one też mają pewne zobowiązania, mają zobowiązania globalne dotyczące ograniczania emisji, śladu węglowego.
No tak. Ślad węglowy będzie badany, już jest badany, już jest mierzony, tak?
Tak. I to wszystko idzie, że tak powiem, w całym łańcuchu dostaw, więc one mają świadomość, że muszą zmienić nie tylko swoją organizację, co już się dawno zadziało, jakby one już te lekcje odrobiły, ale muszą też pracować z dostawcami, bo bez tego nie da się tak naprawdę wprowadzić realnych zmian.
Tak, tak, tak. Przenieść to niżej, tak?
I to, co widzimy, to te francuskie firmy nie zostawiają swoich partnerów samych sobie. Jakby też skala powiązań między inwestorami francuskimi, tak jak mówiliśmy, długo, od wielu lat już istniejącymi w Polsce, jest gigantyczna. Praktycznie rzecz biorąc, co czwarta, co piąta firma francuska ma stałe kontakty z ponad 1000 polskich dostawców. Więc jakby tu jest też ogromna odpowiedzialność i ogromny potencjał edukacyjny.
Bo jest współzależność i ona nie może ich nagle zostawić, bo też we własnym interesie by przegrała, nie?
Tak, ona nie może ich zostawić.
Nie ma.
Absolutnie, absolutnie masz rację i oni widzą, że jakby niezbędna jest tutaj kooperacja i partnerstwo i widzimy, że jest szereg firm, które wprowadzają różnego rodzaju nie tylko listę, co dana dostawca ma zrobić. Tutaj macie checkpointy, odhaczcie. Jak to zrobicie, to jest wasza sprawa. Tak się nie dzieje, ponieważ firmy prowadzą szereg szkoleń dla właśnie partnerów, dla dostawców, wspierają ich w tej transformacji. Dzięki temu oni uzyskują korzyść, ale też ci dostawcy mogą łatwiej później konkurować o nowych klientów, a to jest niezwykle istotne z punktu widzenia jakby też globalnego podejścia do prowadzenia biznesu, bo nie ukrywajmy, że polskie firmy, polscy dostawcy są bardzo wysoko cenieni przez zagranicznych inwestorów, więc jakby tego typu transformacja, która jest jeszcze wspierana przez dużą korporację, zdecydowanie ułatwia przejście, wprowadzenie tych zmian, które są niezbędne.
Dobra, to ostatnie pytanie zadam Ci łatwe i trudne. No, na ile realizm do tych doświadczeń, tych 30 lat pozwala patrzeć z optymizmem w przyszłość, w następne 30 lat, mimo tych wszystkich zagrożeń, czarnych łabędzi, które nam nadleciały, niespodziewanych, tfu, tfu, oczywiście wyrzucamy je na śmietnik historii i niech tak zostanie. Na ile możemy patrzeć jednak z optymizmem w przyszłość, mimo też różnych geopolitycznych napięć, mimo wojny tragicznej, która trwa w Europie i tych wyzwań, o których rozmawialiśmy, możemy Wespół w zespół myśleć o optymistycznie.
Paradoksalnie te czarne łabędzie, jak to powiedziałeś, te jakby niespodziewane wypadki, one mogą być nawet, możemy na nie patrzeć jako pewnego rodzaju elementy, które wsparły, a może nawet tak, przyspieszyły tą polsko-francuską współpracę.
Wzmocniły nas.
Jak chociażby w kwestii obronności. Jakby i Polska, i Francja na wojnę w Ukrainie patrzą bardzo podobnie. Jakby zaangażowanie ze strony francuskiej prezydenta, zaangażowanie strony polskiej jest widoczne. Więc jakby to są takie działania, gdzie widzimy możliwość jeszcze większej współpracy i jakiegoś zagwarantowania sobie bezpieczeństwa.
Cyfryzacja, transformacja energetyczna, prawda? To wszystko przyspieszyło, tak?
Tak, to wszystko przyspieszyło i to wszystko na pewno przyspieszy. Tak samo COVID miał też wpływ na to, że firmy, które kiedyś te globalne koncerty stawiały na Azję, na te rynki, które są faktycznie jakby znane z tej siły roboczej, zobaczyły, że przerwane łańcuchy dostaw to jest rzecz, która jest no, nie do naprawienia w szybkim tempie.
Czyli Polska jest bezpieczniejsza.
Więc Polska jest bezpieczniejsza i widzimy też jakby inne spojrzenie na Polskę jako też kraju inwestowania, zakładania nowych zakładów produkcyjnych i tak dalej. Na pewno te obszary, które mają duży potencjał, to jest, tak jak wspomniałeś, cyfryzacja, to jest automatyzacja, bo to też nam wyszło z badań, że to są te elementy, na które firmy będą nakłady finansowe powiększały z rok do roku. Transformacja energetyczna, transformacja ekologiczna bez tak naprawdę zielonej energii, jakakolwiek ona by nie była, tylko żeby miała ten komponent zielony, no to to też będzie warunek sine qua non do prowadzenia kolejnych inwestorów do naszego kraju. A też element związany z rozwojem infrastruktury, która, jak oceniają zagraniczni inwestory, w ciągu tych 30 lat po prostu diametralnie się zmieniła na lepsze, ale jest tu nadal duża szansa, żeby przy udziale środków europejskich tą polską infrastrukturę rozbudowywać, a francuskie firmy mają ku temu duże doświadczenie.
Czyli jest ogromna przestrzeń i ogromny potencjał do uruchomienia, a tego się będziemy trzymać. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Zgadzam się.
Moim gościem był Mariusz Kielich, kierownik do spraw komunikacji Francusko-Polskiej Izby Gospodarczej.
Dziękuję pięknie.
Bardzo dziękuję za uwagę.